Dzień dobry, jeszcze raz, tutaj ja. No i patrzcie, skończyłam koc niebieski. Rozwinę go przed Wami, ale ja chyba tyle nie mam wysokości, ile on ma, o 1,90 m. Uwaga, lecimy. O, i tak wygląda. O, i tu jeszcze koniec. Kolor jest w świetle dziennym taki właśnie jak trzeba. 1,30 m na 1,90 m, nawet chyba kilka centymetrów więcej. Skończony wcześniej, niż skończyła się zima. Mogę go już ofiarować Ani. I co teraz z włóczką? Nie wiem. Być może będę robiła albo zabawki, może się nauczę zabawek, albo coś na Wielkanoc, albo skarpetki. Nie wiem. Będę jeszcze nad tym myślała. A tymczasem pokazałam. Bardzo się cieszę, że jest już ukończone. Dwa kocyki, trzy szaliczki tej zimy były zrobione. No, to tyle. Trzymajcie się. Pa, pa. Miłego wieczoru.